Trochę Iron Man mi zardzewiał, wiecie, co może zrobić? Myślę, że jak zostawicie łapeczkę w górę, to on na pewno wróci do normy. A teraz na poważnie. Z tej strony Rogalik i dzisiaj będziemy trollować popularnych youtuberów i influencerów nowymi skinami, które sam przygotowałem. A między innymi jest to Hulk, Spider-Man oraz Venom, które jeszcze w Fortnite się nie pojawiły, a ja przygotowałem ich własne wersje. Zanim jeszcze to zrobimy, wystarczy zostawić łapeczkę w górę, komentarz z oceną filmu oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a będziecie mogli wygrać 5000 fałdolców. Tutaj poprzedni zwycięzca. A jeżeli nie lubicie szkoły, to zostawcie łapeczkę w górę, zobaczymy, ilu was jest, a my lecimy do samego trollowania skinami, ale najpierw trzeba je zrobić. Na początku musieliśmy stworzyć muskularną klatkę piersiową i tułów z kaloryferem. Do tego posłużyła nam klatka piersiowa Kitka po to, aby była nasza postać umięśniona. Tak jak widzicie to w tym momencie na ekranie. Dodatkowo przydałyby się jakieś nogi. A więc, jeżeli zrobiliśmy już tułów, to przydałyby się po prostu nogi, które będą pasować do naszego Hulka. Wszystko oczywiście jest reteksturowane na zielono. Są to nogi od Flare Gun Jonesiego, którego możecie kojarzyć z samej gierki. Są one delikatnie powiększone i jego muskulatura jest delikatnie zwiększona, żeby to wszystko oczywiście pasowało. Dodatkowo zastanawiałem się, jaka głowa najbardziej będzie pasowała do Hulka. No i co? Wybrałem głowę Brutusa, która to idealnie wpasowuje się w Hulka i sami widzicie, że to jego wielkie karczycho idealnie wpasowuje się w tego skina. No i dodatkowo musieliśmy oczywiście jeszcze zrobić włosy, bo Hulk włosy ma i Hulk wyszedł dokładnie w ten sposób. Są to włosy zwykłego Bambika Jonesiego zrobione po prostu na zielono. I tak ten Hulk wygląda. Ale oczywiście nie byłoby to na tyle realistyczne, jeżeli nie zrobilibyśmy animacji, co też uczyniłem i nasza postać rusza się tak, jakby stała w lobby. Po ustawieniu odpowiedniej kamery możemy idealnie ustawić ją do lobby, tak aby strollować innych graczy. Dodatkowo, jak widzicie sami, na ekranie karnetu bojowego są sceny z komiksów związane właśnie z tą oto postacią. Tutaj mamy Groota oraz sceny z komiksu związanego z Grootem. Ja postanowiłem, że zrobię własne tło dokładnie w ten sposób, gdzie podłożę po prostu Hulka i wszystkie do tego potrzebne rzeczy. Tutaj są fragmenty komiksu z Hulkiem, a tutaj już sam Hulk. Pozostało tylko dodać nam ostatnie szlify, jeżeli chodzi o Hulka i wszystkie napisy tak samo, jak właśnie jest to zrobione w karnecie bojowym. Dodatkowo dorzuciliśmy Hulka, no i samo prezentowało się niesamowicie z wyrenderowaną animacją, a dokładnie tak. Ale nie wiem, czy zauważyłeś, w karnecie w ostatnim update'cie pojawiła się ostatnia jakby aktualizacja, można tak powiedzieć.
No.
Ja ci ją może pokażę, dobra? No i zobacz, tak to wygląda, tak to wygląda.
Okej. Co to jest za karnet? Czekaj.
To jest Incredible Hulk.
To jest... Aha. To nie wiem.
Widziałeś, jak zupdate'owali?
Nie, ale ja nie widziałem tego.
Nie widziałeś tego Hulka?
Ja grałem tego, czekaj. No dzisiaj live'a miałem wieczorkiem.
<laughs> No właśnie, no i co? I odblokowałeś już zadania wszystkie Hulka, czy nie?
Nie, no ja zrobiłem tą babkę sobie, ale chłopa nie widziałem. Który to jest poziom? Weź pokaż.
No to jest 40 poziom, 40 poziom karnetu.
Gdzie jest?
Teraz zrobili update po prostu, nie? Jesteś w Fortnite? To sobie zobacz.
Aha! Który poziom?
40, no nie masz tego?
Nie. Nie no, w pręta walisz, że to zmieniał, a nie?
<laughs>
A nie mi to 40 poziom. Ale kurde, legitnie wygląda.
No legitnie, legitnie, legitnie.
Ale w sumie szkoda, że nie ma Hulka.
<laughs>
Mógłby być Hulk, nie?
Szkoda, że nie ma Hulka, nie?
Jest tylko pani Hulk. No właśnie, zgłupiałem.
Ale wiesz co? Wiesz co?
Myślałem, że jakaś jest edycja tej babki Walterowej, ta gra się tam nazywa.
Tak.
Obejrzyj, już oglądam, okej.
A, już oglądasz, okej, dobra. No i słuchaj, tak to wygląda. Nie wiem, czy widziałeś w karnecie bojowym nowego wariata.
Co to ma być?
<laughs> Yoshi, no nie poznajesz postaci z Marvela?
Dlaczego? Dlaczego zrobiłeś upośledzonego Hulka?
<laughs> To jest Fortnite'owy Hulk.
Jaj! Czekaj, ale czekaj chwilę, jak ty to zrobiłeś?
To normalnie, no.
Znaczy, bo ja widzę, że ty to na grucie zrobiłeś, ale to wiesz, do usunięcia były różne rzeczy, gacie do dorobienia, twarz cała.
Tak, dokładnie.
Ja.
Ale widzę, że nie poznajesz, bo zobacz, na przykład to w ogóle nie było w grze, <laughs> tak jak teraz widzisz.
Ale, co?
<laughs> Tak jest, to w ogóle nie było w grze. Zobacz sobie. To jest film. <laughs> Ale że ty myślałeś naprawdę, że to jest w grze?
No ja myślałem, że ty...
To jest film.
Czy ty sobie wziąłeś i wyciąłeś to wszystko i dałeś jakiś model postaci?
Słuchajcie, nad procesem tworzenia Venoma i Spidermana nie będę się zagłębiał. Są to tylko zamienione tekstury dla Omegi i Carbida. Hulk jest bardziej zaawansowanym projektem i na pewno wiele takich pojawi się na kanale. Strzel łapkę w górę, jak chcesz więcej, a ja lecę do reakcji chłopaków na Venoma i Spidermana. Dziękuję.
Zrobiłeś Venoma? Venom musi być sztosem, nie?
Tak, dobra, już ci go pokazuję. Uwaga, czekaj sekundę. Okej.
Dobra.
I o, w ten sposób wygląda Venom.
Uuu, ej, on nawet...
<laughs>
A, bo to jest Omega przerobiony, tak?
Tak.
Jego sylwetka. Ej, super to wygląda.
To jest sylwetka Omegi, ale ma porobione własne efekty i nawet możesz zobaczyć, że
Ehe. Ty, on nawet się świeci, a kolor zmienisz też? Nie gadaj.
tak jest, zmienię kolor, jakbym mógł tu wybrać, ale o, tutaj będziesz widział. Mogę mu zmienić na każdy dokładnie kolor, jaki tylko byś chciał.
Stary, ale sztos, no totalnie ci powiem, zarąbiste to jest. Jestem mega ciekawy, jaki będzie oficjalny, o ile będzie Venom w grze.
Tak.
Czy twój będzie lepszy, czy oryginalny, nie?
<laughs> Tak, ja też.
Bo mi się wydaje, że mają, stary, no To jest kawał dobrej roboty i mi się wydaje, że tutaj mają... No, także tutaj teraz Epic Games będzie miał problemik, żeby to pobić, nie?
No, tak to wygląda.
<laughs> Spodermon!
Tak to wygląda.
Ale czekaj, to jest teraz robiony kto?
<laughs>
Karbit, tak?
Tak, to jest przerobiony karbit w tym momencie. To...
Okej, a poka go tam w szafce jeszcze, obróć nim, prawo, lewo.
Już go pokazuję, o, w ten sposób on wygląda.
Ale jaki ma uśmiech dziwny.
Tak, no bo tutaj jest ta maska, nie? Ale oczy już ma w 100% przerobione totalnie, nie?
No, no, no. Aha.
I jakby to wszystko tutaj też jest podświetlane i to też jakby można sobie wszystko zmienić, już ci pokazuję.
Ej, nie no, fajnie to wygląda, ci powiem.
O, widzisz, możemy zmienić sobie kolory podświetlenia loga i tak dalej, i tak dalej, nie?
Aha, no, logo.
No wiadomo.
Ja się właśnie zastanawiałem, jaką właśnie szatę graficzną Spidermana wybierzesz, bo on zawsze miał, znaczy on ma wiele ich, nie?
Tak.
Takich tam jest ten nowocześniejszy, jest ten stary, ale spoko to wygląda, no.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie.
Na plecach ma logo? Poka jeszcze.
Nie, na plecach nie ma loga, na plecach jest taki po prostu zwykły strój, nie?
Nie ma, nie ma, nie ma. No dobra, super, super, ale moim zdaniem Venom lepszy. Bardziej mnie urzekł.
Tak, Venom na pewno lepszy, no bo większe pole do popisu było, no bo tutaj niestety ta maska nam trochę przeszkadzała, no a tego niestety w Fortnite się nie da przeskoczyć w żaden sposób, chociaż siedziałem bardzo długo na tym, żeby to pozamieniać, ale nie da rady.
Tak, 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 tak. No nie da rady, no.
Nie da rady po prostu.
Okej.
No i dobra. Słuchajcie widzowie, jak już w tym momencie mam waszą uwagę, to chciałbym wam powiedzieć, że planuję zrobić pełne skiny youtuberów z idealnie odwzorowanymi ich twarzami, z idealnie odwzorowanymi ubraniami i tak dalej, i tak dalej. Natomiast potrzebuję od was ogromnego wsparcia w postaci zwykłej po prostu łapeczki w górę, ze względu na to, że samo zrobienie skina Hulka i tych wszystkich skinów zajmuje ogromną ilość czasu, a sam projekt ze zrobieniem jakiegokolwiek youtubera i przeniesieniem go do Fortnite'a będzie zajmował mi naprawdę długie dni. Także, jeżeli odcinki wam się podobają i chcecie, żebym tworzył te customowe skiny dalej, to zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i subskrypcję oraz wpadajcie na streamy na Twitchu, które będą mniej więcej w godzinach wieczornych. Tam będziemy tworzyć te skiny i razem postaramy się stworzyć coś wielkiego w Fortnite. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o Polskę, to tworzymy dość unikatowy content i zostań tą częścią community, zasubskrybuj kanał, a ja sobie dzisiaj już będę z wami się żegnał, ze względu na to, że po prostu kończę ten materiał i idę troszeczkę odpocząć, bo ostatnie kilka dni to naprawdę masakra. A więc, dzięki wam za oglądanie, no i co? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, trzymajcie się i do zobaczenia, nara!